Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was listę dziesięciu sportowych samochodów, które możecie kupić za mniej niż trzydzieści tysięcy złotych. Naszą listę otwiera klasyk Mazda M X pięć, znana także jako Miata. Generacje N A i N B są dostępne w cenie do trzydziestu tysięcy złotych. Ten roadster z napędem na tył oferuje doskonałą zabawę za kierownicą, niską masę i świetną zwrotność. Najlepszy silnik w tej cenie to jeden przecinek osiem o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę wynosi około osiem sekund. Skrzynia biegów to najczęściej manualna pięciobiegowa, choć w niektórych wersjach występuje sześciobiegowa. Najczęstsze usterki to problemy z zawieszeniem oraz korozja nadwozia. Ciekawostka. Mazda M X pięć została zaprojektowana przez inżyniera Mazdy, Nobuhiro Yamamoto. Samochód jest inspirowany klasycznymi brytyjskimi roadsterami, takimi jak Lotus Elan. Największe zalety to niska masa, świetne prowadzenie i duży potencjał do modyfikacji. Ten model cieszy się ogromną popularnością na całym świecie i jest jednym z najczęściej modyfikowanych samochodów przez entuzjastów motoryzacji. Kolejny roadster na naszej liście to B M W Z trzy. Produkowany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące dwa oferuje szeroką gamę silników. Najlepszą opcją w tej cenie jest silnik dwa przecinek osiem o mocy stu dziewięćdziesięciu trzech koni mechanicznych, który pozwala na przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w około siedem przecinek jeden sekundy. Skrzynia biegów to manualna pięciobiegowa lub opcjonalnie automatyczna. Najczęstsze usterki to problemy z elektroniką i układem chłodzenia. Ciekawostka. B M W Z trzy zyskało ogromną popularność dzięki filmowi GoldenEye z serii James Bond, gdzie pojawiło się jako samochód agenta zero zero siedem. Z trzy to nie tylko stylowy wygląd, ale też świetne prowadzenie i solidna niemiecka jakość, która zapewnia dużą trwałość i niezawodność. Ponadto Z trzy jest jednym z tych samochodów, które oferują prawdziwą przyjemność z jazdy dzięki doskonałemu wyważeniu i precyzyjnemu układowi kierowniczemu. Toyota Celica siódmej generacji to sportowe coupe, które zachwyca swoją stylistyką i niezawodnością. Najlepszym wyborem jest silnik jeden przecinek osiem V V T I o mocy stu dziewięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych, który pozwala na osiągnięcie stu kilometrów na godzinę w około siedem przecinek cztery sekundy. Skrzynia biegów to manualna sześciobiegowa. Najczęstsze usterki to problemy z układem chłodzenia oraz zużycie zawieszenia. Ciekawostka. Design Celici siódmej generacji został stworzony przez kalifornijskie studio projektowe Calty Design Research, co nadało jej wyjątkowy, agresywny wygląd. Celica oferuje znakomitą dynamikę jazdy, precyzyjne prowadzenie i niskie koszty eksploatacji, co sprawia, że jest to auto idealne na codzienną jazdę, jak i na weekendowe wypadki.
Dodatkowo Celica jest znana z wysokiej niezawodności, co jest charakterystyczne dla marki Toyota. A kolejną propozycją jest Toyota M R dwa. Ten kompaktowy sportowy samochód z lat dziewięćdziesiątych oferuje wyjątkowe wrażenia z jazdy dzięki umieszczeniu silnika centralnie. Najlepszy silnik dwa przecinek zero turbo o mocy dwustu koni mechanicznych pozwala na przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w około sześć przecinek jeden sekundy. Skrzynia biegów to manualna pięciobiegowa. Najczęstsze usterki to problemy z układem chłodzenia i zużywające się elementy zawieszenia. Ciekawostka. Toyota M R dwa W dwadzieścia była często nazywana Ferrari dla ubogich, ze względu na jej sportowy wygląd i osiągi, które przypominały bardziej ekskluzywne samochody. M R dwa to także unikalny design i niezawodność, co czyni go interesującym wyborem dla entuzjastów sportowych samochodów. Dodatkowo, dzięki centralnemu umieszczeniu silnika i precyzyjnemu układowi kierowniczemu, M R dwa oferuje wyjątkową frajdę z jazdy, zwłaszcza na krętych drogach i torach wyścigowych. Alfa Romeo G T V to propozycja dla tych, którzy cenią sobie włoski styl i charakter. Najlepszy silnik w tej cenie to trzylitrowy V sześć. Silnik V sześć w Alfa Romeo G T V jest często nazywany Busso V sześć, na cześć jego projektanta Giuseppe Busso. Uważany jest za jeden z najlepszych silników V sześć wszechczasów dzięki swojej mocy i wyjątkowemu brzmieniu. G T V oferuje zarówno dynamikę, jak i piękny dźwięk silnika. Choć Alfa może wymagać większej uwagi serwisowej, jazda nią to czysta przyjemność, zwłaszcza na krętych drogach, gdzie pokazuje swoje sportowe zacięcie. Dodatkowo wnętrze G T V jest eleganckie i stylowe, co podkreśla włoski charakter tego samochodu. Peugeot dwieście sześć R C. Ten kompaktowy hot hatch oferuje dużo radości z jazdy dzięki silnikowi dwa litry o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi około siedem przecinek cztery sekundy. Skrzynia biegów to manualna pięciobiegowa. Najczęstsze usterki to problemy z zawieszeniem i układem elektrycznym. Ciekawostka. Peugeot dwieście sześć R C był jednym z najlepiej sprzedających się hot hatchów w Europie, dzięki czemu stał się ikoną sportowych samochodów miejskich. dwieście sześć R C charakteryzuje się świetnym prowadzeniem, precyzyjnym układem kierowniczym i dynamicznym wyglądem, co czyni go jednym z najbardziej atrakcyjnych hatchbacków w tej cenie. Dodatkowo, kompaktowe wymiary i zwrotność sprawiają, że dwieście sześć R C jest idealnym samochodem do miejskiej dżungli. Kolejny na liście znajduje się Saab dziewięćset Turbo. Ten szwedzki, kompaktowy samochód z lat dziewięćdziesiątych oferuje charakterystyczny design i solidne osiągi. Najlepszy silnik dwa litry turbo o mocy stu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych pozwala na przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w około siedem przecinek pięć sekundy. Skrzynia biegów to manualna pięciobiegowa. Najczęstsze usterki to problemy z turbosprężarką i korozją nadwozia. Ciekawostka. Saab dziewięćset Turbo był jednym z pierwszych samochodów wyposażonych w turbosprężarkę, co uczyniło go pionierem w dziedzinie osiągów w swojej tej klasie.
Saab dziewięćset Turbo to także elegancki wygląd i innowacyjne rozwiązania technologiczne, co czyni go interesującym wyborem dla miłośników nietuzinkowych samochodów. Dodatkowo, dzięki komfortowemu wnętrzu i dynamicznym osiągom, Saab dziewięćset Turbo oferuje dużo frajdy z jazdy zarówno w mieście, jak i na autostradzie. Subaru Impreza W R X. Ten kompaktowy sedan z lat dziewięćdziesiątych oferuje znakomite osiągi i legendarny napęd na wszystkie koła. Najlepszy silnik E J dwadzieścia Turbo o pojemności dwa litry ma moc dwieście jedenaście koni mechanicznych, co pozwala na przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w około sześć sekund. Skrzynia biegów to manualna pięciobiegowa. Najczęstsze usterki to problemy z układem chłodzenia i zużywające się elementy zawieszenia. Ciekawostka. Subaru Impreza W R X zdobyła sławę dzięki swoim sukcesom w rajdach, szczególnie dzięki modelowi W R C. Samochód ten stał się również ikoną dzięki swojemu charakterystycznemu wyglądowi z dużym tylnym spoilerem. Impreza W R X to także sportowy design i solidna konstrukcja, co czyni go interesującym wyborem dla miłośników szybkich i wszechstronnych samochodów. Dodatkowo, dzięki legendarnej trakcji na wszystkie koła i precyzyjnemu układowi kierowniczemu, Impreza W R X oferuje niezapomniane wrażenia z jazdy zarówno na drogach publicznych, jak i na torze wyścigowym. Na końcu naszej listy znajduje się Alfa Romeo sto pięćdziesiąt sześć. Ten stylowy sedan z lat dziewięćdziesiątych oferuje włoską elegancję i sportowe osiągi. Najlepszy silnik dwa przecinek pięć V sześć o pojemności dwa przecinek pięć litra ma moc stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, co pozwala na przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w około siedem przecinek trzy sekundy. Skrzynia biegów to manualna sześciobiegowa. Najczęstsze usterki to problemy z elektroniką i zawieszeniem. Ciekawostka. Alfa Romeo sto pięćdziesiąt sześć zdobyła tytuł Car of the Year w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, co potwierdza jej innowacyjny design i zaawansowane rozwiązania techniczne. sto pięćdziesiąt sześć to także wyjątkowy wygląd i wysoka jakość wykonania, co czyni ją interesującym wyborem dla miłośników włoskiej motoryzacji. Dodatkowo, dzięki precyzyjnemu prowadzeniu i mocnym silnikom, Alfa Romeo sto pięćdziesiąt sześć oferuje dużo frajdy z jazdy, zarówno na autostradzie, jak i na krętych drogach. To była nasza lista dziesięciu sportowych samochodów, które możecie kupić za mniej niż trzydzieści tysięcy złotych. Każdy z tych modeli oferuje coś wyjątkowego, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. Dajcie znać w komentarzach, który z tych samochodów Wam się najbardziej podoba lub jeśli macie inne propozycje.